Umiłowana cnota. Miłość jest królową cnót i chcę, by przepełniała wszystkie dusze. Staraj się bardzo o nią, a pociągniesz duszę nawet w milczeniu i nie okazując, że chcesz pouczać. Dobry przykład pociąga bardzo i przynosi wiele owocu, więcej niż przemowy dobrze obmyślone. Spełnianiem obowiązku zdobywasz dusze i udoskonalasz je, nawet nie przemawiając do nich. Ale to ja przystępuję do nich sam, a wynagrodzę ciebie za to dobre zdziałane przez twój przykład. Posłuchaj bicia mego serca i naucz się z tego, jak praktykować miłość bliźniego. Kosztowała mnie ona krew i życie, ciebie zaś tyle nie kosztuje. Miłość ta powinna być u ciebie powszechną i przeżywaną jedynie dla mojej miłości, a więc całym sercem, pokornie i cierpliwie. Czy możesz sobie wyobrazić, jak niewyrobionymi byli moi apostołowie? A jednak ja, mądrość przedwieczna, miałem cierpliwość i wyrozumiałość względem nich. Naucz się ode mnie łagodności, a będziesz umiała znosić różne nędze i wady bliźniego.